<laughs> Ajże, jak <laughs> jeszcze było jedno jak się utrzyma. Gdzie jedziecie? Gdzie jedziecie? Jedziecie do G B? A, chyba nie. Taku? Ja? Okej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Komisarz Koczanżuk drogowy Przemyśl, pomiar prędkości, interwencja jest nagrywana. Jakiś dokument jakby był, byłoby super.
Jasne. A coś się stało? W sensie coś...
No za szybki wóz pan ma.
Oj. <laughs>
Dobrze, że nie ma dramatu. Pan Jakub, tak?
Tak jest, dokładnie.
Dobra, dziewięć, sześć, trzynaście. Dobra, można się delikatnie rozbroić, dobrze, w kasku zobaczymy.
Okej, dobra, no to zejdź.